Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, z czego ja właśnie walę. A walę z łuka. Zobaczcie, jaką moc mam. Normalnie Opio Śnieżek zainstalował mi jakąś dziwną moc G M A w tym łuku, że takie mam łupnięcie, nie wiem, co się z tym dzieje normalnie, zobaczcie. Jak jak dowalam, teraz wam pokażę. Jak walę z łuka, jak walę z Assassin Starów, no i normalnie niesamowite. Łuk jest zaczarowany jakoś tajemną mocą, nie wiem, skąd on ją wziął. Chyba gdzieś z tych, z G M-owskich tych y, opcji. No bo ten łuk tak wali, jeszcze daje many, że ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Takie nie dość, że takie pociśnięcie z tych strzałeczek, bo też od niego dostałem, to jeszcze ten łuk jakiś tajemną moc ma. No sami widzicie, co się dzieje. I to jeszcze wtedy zero exp, ten nie był wzmocniony exp. Jak pięknie idzie, tu najlepszy jest expik, ale patrzcie, no wiadomo, trzeba uważać już na y, Plagłę Schmidta, nie poszedłbym z Bowem, ale to jak to można sobie polatać tutaj, no. Tu takie słabsze potworki, expik nie jest zły, no zobaczcie sami, jak ciska. Kurde, no takie walnięcie z łuka, ja nie wiem, co tu się dzieje. Sami widzicie, jak trzaska. Normalnie, ja nie wiem. Tak, tak jak expić na łuku, no trochę drogo, bo te strzałki trzeba kupić. To strzały też kosztują, no wiadomo. Opatrzyłem w sklepie, no to tak, no... Na Assassin Starach taniej wychodzi, wiadomo, exp wolniejszy, no ale... Ale jeszcze tu weź ringa zarzuć, te zaklęcie wzmacniające dysta, no i... Na momencie level będzie szedł. Ja nie wiem, czuję, że w tym roku Auricik może uda mu, zdąży wbić sto dwudziesty level. No jak wbije sto dwudziesty level, to wtedy takie pociśnięcie będzie, że sobie nie wyobrażacie. Znowu gwiazdek, gwiazdek będę sadził wtedy. Będzie taka moc. No i wiadomo, te gwiazdki są tańsze. Że takie będzie trzasnięcie, że się zdziwicie normalnie. Demoniczna moc Aurita powróci, wtedy trzeba będzie iść na demona. Albo może pierw na Plagłę Schmidta, ale tam ciężko na tym Plagłę Schmidcie. Chyba bym musiał na tym, na utamce jechać, bo kurde nie wiem, no dygam trochę. Jakiś kombos pójdzie, bo tam nie dość, że Plagłę Schmidt, to jeszcze ten kot taki, ten zwariowany, demoniczny jest. No jak dwa mnie pocisną tam na Jalachar, to ja nie wiem. Mo- może być zjaździk lekki, ale no staram się nie. Staram się, żeby nie było, ale to musiał w Tibii znaleźć wzmocnienie takie. Muchomora zjeść, wtedy Aurit będzie miał wie- dużo więcej mocy, więcej ataku. Bo ja słyszałem, że po zjedzeniu muchomora to jest większa odporność na wszystkie ataki na jakiś czas. Tego mówię wam.
Muszę dostać tylko tego muchomora. Opieśnieżek go mały, nie chcę dać. Tajemniczego muchomora z lasu, z pow wyciętego, gdzieś przy G S-ach tam jest. No nie wiem. Dobra, widzicie, jak to ładnie ciska? No Auris normalnie taką ma moc. Ja sam, sam nie wiem w ogóle, jak to jest możliwe, że tak strzały dużo dają. No ale wiadomo, już trzeba uważać tu, bo już, już parę razy do dziki by były, naprawdę, bo tak z tym łukiem to wszystkie potwory ciskają. Chyba nawet jak raty by obtoczyły, to by tam po parę nieraz pocisnęły H P, no i weź. Bez sensu trochę. Ale dobrze. Tak myślę, może innymi postaciami jeszcze zacząć grać, pokazać wam w ogóle, jakie mam postacie fajne, bo wy sobie nie, nawet nie wyobrażacie, jakie mam mocne postacie. Takie kleksy, że uuu, panie. I to na różnych światach mam, na, na Bonie, Bona serwer, mam dobrego Hara, na Sekura mam dużo Harów, na Celesta mam jeszcze jakieś tam. Nawet założyłem Hara na Nevi. Ale na razie wiadomo, bo założyłem go, bo jest ten skill razy dwa. No i pan Ladyna zrobiłem i dość szybko widzę, idzie ten skill. Fajnie. Na Nevi też Polaków jest. Fajna gildia jest. Trzeba popykać. Tam na paru serwach grać. Bo tutaj w tym, nie wiem, na Celeście czy tyle Polaków jest. Jest, jest trochę, bo tam tak Adam Małysz jest, no i tam trochę jest tych Polaczków, wiadomo, no. No i tak widzicie, jak to idzie, pięknie ekspik. No. Dobra. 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 I dwieście razy dobra. <laughs> No, a może dacie mi jakieś nowe miejscóweczki, no bo tak nie wiem. Ja tak za bardzo miejscówek nie znam, tam podajecie miejscówki, to ja sobie zapisuję i będę zwiedzał, no bo tutaj to już, to już taka obeznana miejscóweczka. No tam na dole niby są te mocniejsze monstery, ale do końca nie mogę zwiedzić, bo sam potrawelam. Villa Grandma tam jest, no ten Grandmaster, gruby taki ulany lata. Ciężko by dowalić. Jak dwa wyskoczą, to już trzeba spylać i zysta ich walić. No ale ogólnie można się tu na dole podekspić też ładnie, no. I locik ładny nawet jest, już lepszy jak napyk, bo tutaj to co, tu flatę albo rozpadnie, to dużo waży, zero wartości, no. Tylko te ich ogony, co spadają, to jakąś wartość mają, ale tak to cieniutko, no. Dobra. W takim razie widzicie, jak tu ostro ściskam. Z asasinków słabiej jednak idzie. Sami widzicie nawet teraz po ekspie na godzinę, że gdzieś średnio No może i niech będzie i sto tysięcy, tak sto tysięcy, sto tysięcy niecałe, to tak y, mniej jest na Assassinach, no to jednak duża różnica, co na tym łuku, ale ten łuk to wiadomo, no. Zaczarowany przez G M A został, dlatego tak ostro wali, bo tak samemu to ciężko by było, no. Dlatego wiecie, no. Nie każdy ma takie profity jak ja. No, o, widzicie, jak szybko ciskam. Raz, dwa i już jestem tutaj, o, moment. Boots of Haste wzmocniony mam też od G M A, zobaczcie, time ringi, o, jak szybko leci mój har. Jak tysięczny level jakiś zasuwam, o. Trzeba iść opylić wszystko w sklepie, żeby hajsu było więcej, wialki pozbierać, o. Dobra. I trzeba uśpić hara. Niech jak śpi, to skilluje. No dobra, trzymajcie się. Cześć, widzicie moje nowe super hary. Narka.